Nie macie za grosz wyobraźni. Intelekt, no szkoda mi słów. Lecz mówię dziś do was wyraźnie! Niech lepiej mnie słucha kto zdrów. Wysilcie choć trochę mózgowia. Za wiele wymagam czy nie? O królach i tronach to mała! A dotyczy to tak was, jak i mnie! Bowiem czeka nas szansa życiowa. Przyjdzie czas na odmianę, kto wie. Epoka przepychu się skrada po cichu. Co będzie z nami? Słuchajcie uszami, zachęcam do zgody, a będą nagrody, kiedy spełni się to, czym śnię. Choć się prawo obejdzie nieraz, przyjdzie czas. Aha, przyjdzie czas! Niech przyjdzie! Ale na co? Na rychło śmierć króla! A co, jest chory? Nie, my go wykończymy i Simbę też. Dobra myśl, po co nam król? Bezkrólewie, la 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 la. Durnie, będzie inny król! Powiedziałeś, że ja będę królem! Słuchajcie mnie, a już nigdy więcej nie dotknie was głód! Hurra! Niech żyje król! Niech żyje! Niech żyje król! Niech żyje król! Tak świetnie będziemy mieć chody. Podać inni mu będą do stóp. No cóż, blikwo kwo, do roboty! Zagonię was wnet jak król. Nie plotę wam żadnych andronów. Zaszczyty czekają u drzwi. Należą się mnie, no bo komu? Lecz przy mnie zyskacie i wy! Bowiem czeka nas zamach sezonu. Przyjdzie czas już niebawem, tuż, tuż. Pośpiechu nie lubię, w ostrożnej rachubie tysiącom wyrzeczeń zawdzięczam to, że cześć należną monarsze oddadzą mi starsze i młodsze zwierzęta co tchu. Oto plan mój i kłów moich blask. Przyjdzie czas. Oto plan nasz i kłów naszych blask. Przyjdzie czas. <laughs>